Skipper, musisz mi pomóc, przecież bez ciebie sobie nie dam rady. A tak mi zależy na tym konkursie, no nie daj się prosić. A przy okazji, przyznaj się, czemu tak się krzywisz do swojej herbaty? Przecież ona jest twoją ulubioną. Skipper, no powiedz coś proszę, a najlepiej powiedz, że mi pomożesz. <clears throat> Nie patrzę, nie patrzę, tylko powiedz mi, kiedy mogę wreszcie zacząć szukać, bo już nie wiem, do ilu policzyłem, a nie wiem, na ile się umawialiśmy. Czekaj, czekaj, jeszcze chwila. Och, myślałam, że ten kosz będzie większy i będzie więcej rzeczy, pod którymi będę mogła się schować. Hmm, tylko gdzie by tu znaleźć idealną kryjówkę? Poczekaj chwilę, jeszcze moment, licz do dziesięciu jeszcze raz. O nie, to nie jest fair, szukam. O, już cię mam? <laughs> Znalazłem! Chelsea, na drugi raz mogłabyś się bardziej postarać. Barbie, przecież ciebie prosiłem. Chciałem coś wyjątkowego dla mojej żony, a tutaj? Och, te ciasta już widziałem, ona je jadła, a te były z zeszłego roku na rocznicy moich dziadków. Myślałem, że potrafisz robić więcej zaskoczenia w swoich wyrobach ciastkarskich. Przecież mówiłaś, że jesteś w tym mistrzynią. O nie, a tak się starałam. Zobacz, ile ciast zrobiłam, tak żebyś miał z czego wybierać. A tu nadal nic? Barbie, ale to nie musi być konkretnie ciasto. To ma być coś słodkiego i coś wyjątkowego. Coś, czego moja żona się nie spodziewa. Jej urodziny są już jutro. Przecież zostało bardzo mało czasu. Barbie, czy ty jeszcze coś zrobisz? Czy, czy mogę na ciebie liczyć? Tak, tak, tak. Możesz na mnie liczyć. Tylko daj mi chwilę. Muszę coś pomyśleć, bo już brakuje mi naprawdę jakichś nowych pomysłów. Och, wszystko faktycznie już robiłam. Nic nowego. Żadnych nowych przepisów, żadnych nowych... Och, poczekaj. Nie mogę czekać. Idę do pracy. Jutro rano przychodzę po niesamowite ciasto, ciastka, cokolwiek. Ale musisz mi pomóc, obiecałaś. Tak, zrobię na pewno. Cześć, do jutra. Nie martw się, wszystko będzie idealnie. No nie no, nudy, nudy, nudy. Wszystkie przepisy tak samo nudne, tak samo, takie same. Och, nic nowego. I co ja mam tutaj wybrać? Nie, to w ogóle nie pasuje. To musi być coś wyjątkowego. Och, myśl, Barbie, myśl, myśl.
Wiem! Internet! Tam może być dużo różnych nowych, ciekawych pomysłów, inspiracji. Hmm, to gdzie mój laptop? O, Skipper go ma. Dziewczyny, wybaczcie, sytuacja wyjątkowa. Biorę laptopa. Ej, ej, czekaj, czekaj, nie bierz tego laptopa. No moment. Czemu go tak zabierasz nagle? Przecież ja go potrzebuję. Wiesz dobrze, że piszę bloga i nie mogę tak po prostu przestać w połowie. Wena mi zniknie. Mi też zaraz zniknie. Super zlecenie od pana strażaka dla żony na super, cudowne, niepowtarzalne ciasto, ciastka bądź cokolwiek słodkiego. A ja nie mam pomysłu, a wszystko to, co wymyśliłam, och, nic mu się nie podobało. Co? Nic mu się nie podobało? Naprawdę nic? Nic, absolutnie nic. Wszystko oklepane, stare, no i wiecie, takie co już każdy coś takiego miał. I co ja mam teraz wymyśleć? Pozostał mi tylko internet. Nawet książka kucharska nie dała rady. E, czyli to, na czym aktualnie stoisz? <laughs> No tak, jakoś tak wyszło dokładnie. To, co mam pod nogami, w ogóle się nie przydaje. Poczekaj, poczekaj, zaraz ci coś wymyślimy. Mm, a gdyby tak zaproponować panu strażakowi ogromną muffinkę. Tego na pewno pani strażakowa jeszcze nie miała. No i niestety, o tym też już pomyślałam. Zaproponowałam panu strażakowi, ale niestety powiedział, że takie coś mu się kompletnie nie podoba. Jest mało oryginalne i dużo już robiłam tego typu rzeczy dla innych swoich klientów. On chce coś wyjątkowego. O nie, jak można odrzucić ogromną muffinkę? To jest nie do pomyślenia. <laughs> Faktycznie, tutaj może pomóc tylko internet. Daj mi chwilę, zaraz coś wyszperam. <laughs> Dobra, to nie, to już zawsze robiłaś. Ciasto tak, nie, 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 to też nie. Mam! <laughs> Tego na pewno się nie spodziewa, tym bardziej jego żona. O jacie, że też sama na to nie wpadłam. Na co? Na co wpadłaś? Przecież to bardzo proste, a nikt tego jeszcze nie robił. Nie robił slajma. Och, Skipper, ja wiem, że slajmy są super i w ogóle są różne rodzaje, ale przecież no, ja mam zrobić coś słodkiego, a nie coś innowacyjnego i ciekawego. To znaczy też, ale musi być jadalne. Barbie, czy ty jeszcze nie rozumiesz, co chce ci powiedzieć Skipper? E, no nie bardzo. Nadal czekam na pomysł czegoś do jedzenia. Do jedzenia, podkreślam, jedzenia. No to sobie połącz. Slime i coś do jedzenia. Slime, jedzenie. Slime. No Barbie, myśl.
Wow! Jadalnego slajma? Mmm, na to nawet ja bym nie wpadła. A przecież uwielbiam slajmy. O nie, czyli nie jestem mistrzynią slajma. <laughs> Chelsea, czekaj! Och, ciężko jej przemówić. Barbie, ale powiedziała ci prawdę. Oto właśnie schodzi Skipper i mi też to się bardzo podoba. Dziewczyny! O nie, to nie wróży nic dobrego. Co? Muszę wam powiedzieć, że jesteście genialne, świetny pomysł. Tego się na pewno nie spodziewa. Jutro po prostu zemdleję z radości. Tylko, tylko musicie mi pomóc. Przecież ja nigdy nie robiłam slime'ów. Zawsze mi się podobały. No ale wiecie, no, wolę robić coś w kuchni niż slime'a. Także ja załatwię wszystkie rzeczy do jedzenia. A wy pomożecie zrobić mi samego slime'a. Do roboty! Tu, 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 tu. No i ekspresem przygotowane. Zobaczcie, mam pełno różnych posypek. Perełki, różne inne smaki owocowe, perełki cukrowe, śnieżynki i miks dekoracji. Tylko mam jeden problem. Nie wiem, co wybrać. Och, to wcale mi nie pomaga. Dobra, może dziewczyny mi coś pomogą. Tylko najpierw niech przyjdą z... Wiecie czym? <laughs> Z całym asortymentem potrzebnym do zrobienia slajma. A tak serio, z klejem, z aktywatorem, no i oczywiście z mieszadełkiem i z pudełkiem. Okej, tylko takie duże pudełko udało mi się znaleźć, ale mam nadzieję, że sobie poradzimy. Najwyżej będzie ogromny slime, którego będą jedli trzy dni. <laughs> Świetnie, teraz to chyba już wszystko mamy. Klej, aktywator. No, wszystko jest. Sami zresztą zobaczcie. W takim razie zaczynamy. Słuchajcie, a Wy macie w międzyczasie zadanie. Jeżeli lubicie slajmy, klikajcie lajki. A jeżeli chcecie więcej slajmów, piszcie w komentarzach slime. Możecie nawet napisać, jakiego slajma byście chcieli, żebyśmy zrobili. No, nie mogę się doczekać. To co? Zaczynamy! Coś mi się wydaje, że tego się nasz pan strażak kompletnie nie spodziewa. W takim razie, słuchajcie, do przygotowanego pojemnika musimy wlać najpierw, wiecie co? Oczywiście, że wiecie. Klej! To będzie nasza podstawa.
Klej wlany. W takim razie teraz musimy wybrać wszystkie posypki, które chcemy, żeby były w slajmie. Och, on musi wyglądać pięknie. Przecież jest dla żony strażaka. Okej, w takim razie ubieram rękawiczki. Zaraz będziemy działać. <laughs> Nie wiem jak Wam, ale mi bardzo podobają się te wszystkie perełki. W niektórych mam już mniej, w niektórych jeszcze pełno. Dlatego użyjemy, myślę, że tych srebrnych perełek. Co Wy na to? Wystarczy tylko otworzyć pudełko i wsypać. Zobaczcie to! Uuu, jak to ekstra wygląda! Ale mogłyby się szybciej wysypywać. Bardzo ciężko wychodzą, a ja bym chciała je wszystkie. O, <laughs> już się skończyły. Złote też wydają się piękne. W takim razie będzie srebrno-złoty. Mm. Ja, to był super pomysł. Zobaczcie, raczej złoto-srebrny, bo złotego będzie dużo więcej. No dobra, w takim razie zaczynamy mieszać. Zobaczcie, nasze perełki zaczynają się robić białe, przynajmniej co niektóre. O, tutaj, w takim razie na koniec będziemy mieć białe perełki, no i srebrno-złotego naszego slajma, ponieważ nasze kulki wypuszczają kolorek, przynajmniej te srebrne, bo złote chyba sobie jednak dają radę, zobaczcie. <laughs> W takim razie, jeżeli to już wymieszane, to dodajemy jeszcze więcej naszych różnych perełek. Myślicie, że to koniec? Oczywiście, że nie. Hmm, tylko które by tu dodać? Hmm, miks dekoracji, nocne niebo czy cukrowe śnieżynki? Cukrowe śnieżynki, słuchajcie, bo uwielbiam Elzę, a to mi się właśnie kojarzy z takimi śnieżynkami. W takim razie dodamy właśnie śnieżynki. Najpierw musimy tylko otworzyć nasze śnieżne, piękne, słodziutkie ozdoby. O, i już. Musimy tylko odkręcić. Wow, to będzie ekstra. Zobaczcie. Śnieżynki dodane, to czas na mieszanie, ale będzie śnieżny slime. <laughs> Taki bardzo srebrno-złoto-biały. Mm, chociaż wydaje mi się, że fajnie byłoby dodać tutaj jeszcze coś. Przecież, hmm, będzie tak dosyć poważnie, a fajnie, gdyby troszkę więcej kolorów tutaj zawitało do nas. Ale to może za chwilę. Najpierw dodamy aktywator, żeby zobaczyć, jak slime wychodzi z naszymi dekoracjami. Na pewno się spodoba strażakowi. Tylko musimy najpierw go dokończyć. Dziewczynom widzę, że się podoba. W takim razie ja biorę tylko mój aktywator. No i oczywiście powoli będę dolewała i mieszała.
Słuchajcie, już coraz bardziej robi się gęsty. <laughs> Czyli robi się typ wow, typowy slime. Ale już po jednej dawce aktywatora, no chyba coś mi się wydaje, że Elza w tym maczała palce, skoro mamy śnieżynki. No kto wie. Dobra, dodajemy jeszcze i powoli mieszamy ponownie. Zaraz slime będzie gotowy. Szybciej niż myślałam. <laughs> Jednak zdążymy do rana, żeby nasz pan strażak odebrał swój prezent. Dan, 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 dan. Ale srebrny dał tutaj super poświatę. Pięknie to wygląda. W takim razie mieszam, mieszam, mieszam. Zaraz odstawię i będziemy sprawdzać, jak nam wyszło. Zobaczcie, w kuchni robi się różne eksperymenty, ale ten slime nam wyjątkowo nie wyszedł. Chyba przez to, że nasze perełki zaczęły puszczać swój cukier, a cukier rozpuszcza nam cały czas slajma, mimo dodawania aktywatora. Dodałam go już tyle, że nawet nie jestem w stanie policzyć, ile było ich dawek. W takim razie szybko musimy robić nowego slajma. Musimy uratować sytuację i Barbie, przecież pan strażak jutro rano już przyjdzie i będzie chciał mieć coś słodkiego dla swojej żony. O nie! Szybko! Kolejny pojemnik! Biorę kolejny pojemnik i robimy kolejnego slajma. Tym razem zrobimy odwrotną kolejność. Najpierw zrobimy klej, potem aktywator, a na końcu będziemy dodawać nasze piękne perełki i inne ozdoby. Tym razem musi się udać. Trzymajcie kciuki! Mocno! W takim razie ponownie bierzemy klej. Trochę kleju, zrobimy tym razem troszkę mniejszego slajma. Oczywiście już go biorę ze sobą i aktywator, którym będę mieszała naszego slajma, żeby wyszedł idealny glutek. Glutek nam się robi coraz piękniejszy, zobaczcie, prawie jest już idealna konsystencja. No i zaraz będziemy dodawać nasze piękne ozdoby jadalne, żeby można było tego slajma zjeść. Przynajmniej dla Barbie bądź dla strażaka i jego żony. Zobaczcie, nasz slime wydaje się już być prawie gotowy. Normalnie już tylko moment nas dzieli od tego, żeby był idealny do dodania posypek. Trzeba go tylko pięknie zebrać i wziąć na ręce. No i oczywiście wybrać idealną do niego posypkę. W takim razie napiszcie mi, którą byście woleli przede wszystkim. Taką bardziej kolorową, taką nocne niebo, czy może różowe, słodziutkie, albo posypkę o smaku owocowym. Ja się nie mogę zdecydować, także mam nadzieję, że mi trochę pomożecie i napiszecie teraz w komentarzach. Tymczasem ja Kończę na mojego slajma, no i zaraz zabieram się za posypkę. Przyszedł czas, aby wziąć naszego slajma chyba już do ręki. Zobaczcie, muszę go całego pięknie zgarnąć. O, już zaczyna się sam odklejać. Świetnie. W takim razie jest już gotowy na to, żeby wyjść z pudełka wprost na moje ręce, gdzie będę musiała go jeszcze trochę wyrobić. Dam, dam, dam. Uwaga! Chodź tu do mnie. Ale jest czadowy. Uuu, i nawet nie trzeba go tak mocno wyrabiać, zobaczcie. <laughs> Prawie jest od razu już gotowy. W takim razie czekam tylko na Wasze komentarze, z jaką posypką mam go zrobić. No wow! Zobaczcie, sam bielutki. A co dopiero będzie, jak dodamy do niego posypkę. Ja już chyba nawet wiem jaką, słuchajcie. Będzie kolorowa. No to co? Brakuje już tylko posypki. Dobra, biorę się do roboty. Zostawię sobie swojego slajma tutaj z powrotem w pudełku. O, nie chcę. Czekajcie, czekajcie, muszę sobie trochę pomóc. Dobra, chodź tutaj, slajmie. Pięknie mi odchodzisz od palców. Dun, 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 dun. Świetnie, resztki Ciebie też tutaj dam do środka. No i ja wybrałam, słuchajcie, tą posypkę. Co myślicie o niej? Jest słodziutka. W takim razie dosypujemy. Wow! <laughs> Ale się zrobiło kolorowo. W takim razie trzeba teraz bardzo delikatnie wymieszać. Ale od razu się robi kolor. Wow! <laughs> Znowu wyszła nam trochę Elza. Zobaczcie, ona cały czas gdzieś tutaj ciągle jest. No, w takim razie, uuu, pięknie. Trochę go znowu wyrobię i do Was wracam. Zobaczcie, wzięłam go właśnie w ręce. Jest przesłodziutki. <laughs> Białe gdzieś nasze perełki zaginęły, ale dały nam piękny niebieski kolor. Wow! <laughs> Świetnie to wygląda. I słuchajcie, co najważniejsze, pięknie pachnie i jest jadalny przez Barbie i jej przyjaciół. W takim razie misja uważam, że jest wykonana. <laughs> Zobaczcie, jak pięknie się mieni, prawie jak jakieś morze. Słuchajcie, odkryłam właśnie fenomenalną rzecz. Zobaczcie, ten slime zachowuje się jak wodny slime. <laughs> Nie wiedziałam, że po dodaniu, zobaczcie, właśnie takiego cuda, jakim jest <laughs> słodka dekoracja, nasz slime robi się wodny. Po prostu wygląda to ekstra. I jeszcze ten niebieski kolor. Mm, tylko ciężko będzie go teraz znowu wyłowić. Ale zobaczcie, bardzo łatwo schodzi nam z ręki. Ale to będzie czad. Dopiero będzie to niespodzianka <laughs> dla naszego strażaka. <laughs> Jestem ciekawa, co powie.
Zobaczcie, slime jest bardzo wodny, a pięknie odchodzi od naszego pudełka. <laughs> Nie ma z tym żadnego problemu, trzeba go tylko mocniej pociągnąć. A podoba mi się on tak bardzo, że chyba dodam do niego jeszcze coś ekstra. Co wy na to? Dodajemy? <laughs> Oczywiście, że tak. Troszkę dodałabym srebrnej posypki, o ile mi nie zwieje nasz slajmik, bo chcę to właśnie zrobić na ręku. W takim razie szybko otwieram. Wow! I sypię do środka. Zobaczymy. Ale to pięknie wygląda. Co to był za pomysł? Ekstra! Wow! <laughs> Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Teraz to jest taki wodno-diamentowy slime. To co? Jeszcze dodajemy? Wow! <laughs> A wiecie, jak fajnie się w tym zanurza ręce? Super! Dobra, w takim razie robimy test naszego slime'a. To jest ewidentnie śnieżny slime, zobaczcie. Wow, zaczyna mi się tutaj wymykać. W takim razie chowam go już do środka, no i czekamy na przyjście naszego strażaka. Świetnie! Misja zakończona sukcesem. Nie spodziewałam się, że tak pięknie nam wyjdzie. Chociaż ten pierwszy slime był okropny, ale drugi wyszedł po prostu super. Blue Lagoon, tak bym go nazwała. A wy wymyślajcie swoje nazwy do właśnie tego slime'a i piszcie w komentarzach. Może któraś nazwa mi się tym bardziej spodoba i ją zmienię. Cześć dziewczyny! Słyszałem, że chyba slime jest gotowy. <laughs> Tak serio, Barbie do mnie dzwoniła. Po prostu była tak podekscytowana, że musiałem przylecieć już dzisiaj i to zobaczyć. Ale gdzie to jest? O, cześć! Koło ciebie. Super, że przyszedłeś. Po prostu nie mogę się napatrzeć na to cudo, które stworzyłyśmy, ale musisz sam ocenić. Dziewczyny! Przecież moja żona uwielbia slajmy. Zresztą niebieski to jej ulubiony kolor. A to jest po prostu świetne. Mogę spróbować? Nie! Ups, a już wziąłem sobie trochę na rękę. No Barbie, przecież moja żona nie zauważy. Tylko trochę. Wow, no powiem wam, że jest pyszne, aż ślinka cieknie. Słuchajcie, ja idę do mojej żony. Jutro rano odbieram ciacho. Nie może go zobaczyć dzisiaj, bo jeszcze się domyśli. Do zobaczenia. Poczekaj, zostało ci jeszcze trochę na brodzie, żeby twoja żona nie zauważyła. Przecież jak zauważy, to będzie się pytała, co to jest. Tym bardziej jak posmakuje. O jacie, faktycznie. <laughs> Dobra, idę do łazienki, muszę się zmyć. Dobra, to do zobaczenia za chwilę.
Misja wykonana, a ja chyba napiszę to właśnie, co się wydarzyło na moim blogu. Dopiero będzie sensacja. A Barbie na pewno zyska nowych fanów, no i oczywiście ktoś będzie chciał również wypróbować takiego slajma. Słuchajcie, my już kończymy dzisiaj odcinek. Super, że byliście z nami. W takim razie oczywiście pytanie już mieliście i to nie jedno, w takim razie odpowiadajcie, a ja powiem Wam jeszcze, jakie jest zadanie. A jest ono bardzo, bardzo proste. No, kto lubi slajmy, klika lajki. Tylko tyle, słuchajcie. A wydaje mi się, że wśród nas jest dużo fanów slime'ów. No i przede wszystkim zapraszam częściej do mojej kuchni. Wydaje mi się, że bardzo ją polubiliście. A coś z pewnością dla Was też bym upiekła. Tylko musicie dać mi znać co, bo zupełnie nie wiem, co lubicie. W takim razie żegnamy się już z Wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. A jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy jest następny, klikajcie subskrypcję. Wtedy będziecie na bieżąco. Cześć!